Wkrótce grudzień. Miesiąc wszystkiego co dobre. Ogarnę przygotowania teraz, tak będzie lepiej, przecież co może pójść nie tak?
A few moments later.
Cholipka. Cześć, pomóc ci może w przygotowaniach? Nine.
Ale naprawdę możemy się przydać.
A few moments later.
Co to ma znaczyć?
Anka, I can explain.
Przecież trzeba było się spytać, a pomoglibyśmy ci.
Ej bo.
Wiedzieliśmy, że minutę bez nas nie dasz rady. Dobra, to teraz zjedzmy sobie po kremówce i do roboty.
Kilka godzin później.
Nic mi się nie chce. Chora jestem. Mam problem z netem. Mam dość.